Denga to choroba przenoszona przez komary, która jest szczególnie groźna dla małych dzieci. Denga endemicznie występuje na terenie Azji i jeszcze do niedawna wszystkie przypadki zachorowania na dengę na terenie Europy dotyczyły osób, które wróciły właśnie z wycieczki do Azji. Niestety kilkadziesiąt lat temu komar, który przenosi dengę, ten azjatycki gatunek, czyli komar tygrysi, został zawleczony do Europy. Warunki na południu naszego kontynentu były na tyle sprzyjające, że on się tu osiedlił, zaczął się rozmnażać i rozprzestrzeniać na dalsze regiony. Im bardziej będą rosły średnie temperatury w Europie, tym większe obszary będą nadawały się do zasiedlenia przez ten gatunek komara. Taka sytuacja spowodowała, że mamy już na terenie Europy nasze rodzime zachorowania. Najbliżej naszej granicy takie przypadki miały miejsce w Niemczech i w Czechach. I prognozy pokazują, że jeśli tempo wzrostu temperatury globalnej będzie takie jak do tej pory, to najpóźniej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku denga pojawi się w Polsce.